Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika w ten słoneczny, piękny dzień. Zdążyłem, tak, dzień dobry, bo słońce jeszcze na niebie. Ja jestem Kazik. Czasem lubię dawać w gazik. <laughs> Ale to nie teraz, żeby nie było. 0%. Dlatego, że teraz muszę się Wam pochwalić, że moje trzy kurki, które kiedy? No wczoraj rano wyjeżdżały do Hiszpanii. Już są na miejscu, już są na miejscu. Ktoś z widzów napisał do mnie, że to daleka droga, żebym nie wysyłał, żebym nie sprzedawał. Ale te trzy kurki już były od dawna zamówione, właściwie w fazie inkubacji. Już jeden z widzów mieszkający w Hiszpanii, Krzysztof, którego z tego miejsca serdecznie pozdrawiam, macham, <laughs> zamawiał te kurki i w końcu udało się je odebrać. W niedzielę wyjechali ode mnie. Dziś jest poniedziałek i dzisiaj są na miejscu. Dostałem od Krzysztofa taki krótki filmik pokazujący, jak wygląda sytuacja tam w dalekiej Hiszpanii, gdzie te trzy kurki, czyli dwie czarne i jedna biała, pojechały. Jak wygląda ich nowy kurnik, jak wygląda sytuacja, więc sprawa jest dość ciekawa. Zresztą sami zobaczcie.
No, w naszym kurniku dzisiaj cyrk i hałas. Od Kazia trzy kurki przyjechały i wszystkie się wystraszyły nasze. I zybrał tylko kogut Manolo tutaj, widzę, postanowił się przywitać z tymi kurkami. <laughs> Tak, postanowił się przywitać kogut, sprawdzić, co to się dzieje. A kurki i Brown wszystkie tam są. No. Tak to tu wygląda teraz. W chaosie będziemy chyba.
Ja dzisiaj postanowiłem trochę popodlewać, dlatego że no jest bardzo duża susza. Już bardzo dawno nie padało. Ziemia jest sucha, może tego tak nie widać na trawie, chociaż widać, jaka jest sucha. Natomiast stwierdziłem, że troszkę podleję. Sporo pracy przy moim budynku, przy moim garażu. Ale to może później wam pokażę. Tak, walają się tu teraz różnej maści materiały budowlane, bo działam z budowlanką.
Natomiast z uwagi na to, że niedługo ma popadać, a kurki nie wychodziły już od jakiegoś czasu na zielony wybieg. Tak, już zaczyna się zielenić. Dlatego postanowiłem, że dzisiaj wypuszczę je na moment. Właściwie już zbliża się wieczór, więc one nie poczynią zbyt wielkich strat w trawniku. Nie zrobią tutaj jesieni średniowiecza, mam nadzieję. No, zobaczymy, co będzie. W każdym razie otwieram zielony wybieg, tak aby sobie troszkę pochodziły. Dawno nie były. Tylko teraz, które stado wypuścić? Nioski czy kochiny? Zrobiłbym jakieś losowanie, ale nie mam monety. Nie mam czym rzucić, słuchajcie. Mił. Mił, a co ty tutaj robisz, koleżko? No nic. Dobrze. Wybór padł na nioski. No idźcie, idźcie. Dawno nie byłyście. Biegiem. Może jeszcze kochiny też dzisiaj zdążą. Ale dawno nie były. <laughs> Ale biegną. Tylko mi nie porozkopywać za bardzo, nie powydziobywać mi nasionek trawy. No, jednak. No idźcie tam dalej, do słońca. No nic. Co będzie, to będzie. Muszą sobie troszkę podziobać. Znaleźć jakiegoś robaczka. A co ty, Mił? Ty też będziesz dziobał? Patrzcie. Mój kot na zielonym wybiegu. Co on też takiego wymyślił? Ostatnio przyuważyłem go tutaj, jak się bił z kotem sąsiada. Jest już coraz starszy, coraz większy. Oznaczył teren. Nie wiem, czy to było widać, ale taki charakterystyczny gest ogonem, drżącym ogonem wykonał. Zaznaczył drzewko. Kurki coraz dalej na wybiegu. Trawka troszkę odrasta, więc niech sobie podziobią zielonego. A ja w tym czasie zajrzę do kurniczków. O! Tutaj mam jedno jajeczko.
Tutaj siedzą dwie kwoki. Słuchajcie, wczoraj robiłem prześwietlanie jaj w inkubatorze. No słabo dzisiaj z jajkami. No słabo. Tutaj jest kwoka, tutaj jest druga. No ale one mają tylko plastikowe jajka pod sobą. No i co? Dzisiaj tylko 3 jajka. Z wybiegu odniosek. No marna sprawa. Marna sprawa. Robiłem również dzisiaj wysyłkę. Robiłem również dzisiaj wysyłkę jaj lęgowych. Czego ty się Rasputin tak wydzierasz? Także poszły jajeczka od kochinków. Poszły jajka od niosek. Kto to zrobił? Sacre bleu! Zaklął szpetnie książę pan. Jak to jest możliwe? Znosić jajka na wybiegu. No masakra. No ale to przez to pewnie, że kurnik tutaj też zajęty przez dwie kwoki. No tutaj 4 jajeczka dzisiaj. Jestem bardzo ciekaw, bardzo jestem ciekaw, jak będą wyglądały pisklęta, bo 6 albo 7 kwietnia planuję klucie. Do tego czasu muszę wybudować, zorganizować jakieś gniazda przecież dla kwok, bo przecież mam 4 kwoki, dwie tutaj i dwie tam. I będę je musiał wyekspediować na czas wychowu piskląt. Będę je musiał wyekspediować. Zamknąłem tam? Mam nadzieję, że tak. Wyekspediować z kurnika, no bo przecież pisklęta nie mogą mieszkać razem z innymi kurami, bo by zostały zadziobane. Więc tak się zastanawiam, słuchajcie, gdzie umieścić kwoki. Są 4. Wczoraj robiłem prześwietlanie jaj w inkubatorze. Odpadło kilka jajek, odpadło, ale jest sporo, sporo jajek jest zalężonych, sporo się rozwija, na pewno grubo ponad 40. Więc tak sobie myślę, że jeśli mam 4 kwoki, to każda z nich dostanie, no na przykład po 11 jajek i pod kwoką już w ostatniej fazie klucia będą się kluły pisklęta, ewentualnie te, które wyklują się w inkubatorze, zostaną do kwok podrzucone.
Ale to jeszcze troszkę czasu zostało, natomiast tak jak mówię, zastanawiam się... Oj, Boluś, Boluś. Zastanawiam się, gdzie umieścić kwoki na czas wychowu piskląt. Na pewno jedna będzie w kurniczku, druga, trzecia i czwarta. Widzieliście, jak kot pogonił kurę? Druga, trzecia i czwarta jeszcze nie wiem, ale na pewno... Oj, Mił, uważaj na Hansa. Jak tak będziesz gonił kury, to on ci pogoni kota. Na pewno będę chciał im coś zbudować. Mam nadzieję, że kwiecień będzie ciepłym miesiącem, dlatego że no prawdopodobnie wszystkie kwoki będą wychowywały pisklęta tutaj na tym wybiegu i poza tą, która będzie w kurniku, no bo nie sądzę, żeby dwie kwoki zajęły kurnik, bo one się raczej nie zgodzą, będzie tam za mało miejsca dla dwóch, więc pewnie jedna będzie w kurniku, a pozostałe trzy gdzieś poza kurnikiem, w miejscach, które im do tego przygotuję. Więc mam nadzieję, że kwiecień będzie miesiącem ciepłym. Dzisiaj tutaj działam przy moim garażu, robię jakieś wylewki, ale jeszcze sporo, sporo roboty przede mną. Prawdę mówiąc, wszystko tak strasznie podrożało. Wszystkie te materiały budowlane, drewno, stolarka, wszystko tak podrożało, że nie mam pojęcia ani jak, ani kiedy uda mi się to pomieszczenie skończyć. To tyle, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku. Jeśli się podobało, to oczywiście postaw łapkę w górę. Ja serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Serdecznie pozdrawiam wszystkich widzów. Oj, bajlarinka, ale jesteś wyskubana na grzbiecie i na głowie. Kto ci te pióra tak wyskubał? Który kogut? Pozdrawiam wszystkich serdecznie, mówił do was Kazik. Teraz idę dawać w gazik, a my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.